Last days, Jesus promised that just before his return, the gospel would go to all the world.
Czasów końca jest obietnica Jezusa, że tuż przed Jego powrotem Ewangelia będzie głoszona na całym świecie. I będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom.
And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come.
I wtedy nadejdzie koniec. I to jedno zadanie głoszenia Ewangelii na czterech krańcach ziemi, choć wydaje się nieosiągalne, szybko staje się rzeczywistością.
The once seemingly insurmountable task of communicating the gospel to the four corners of the earth is fast becoming reality.
Poprzez misjonarzy, książki, kasety, programy satelitarne i internet Ewangelia szerzy się na całym świecie.
Through missionaries, books, tapes, satellite broadcasts, and the internet, the gospel work is fast accelerating around the world.
Poselstwo zbawienia nigdy jeszcze nie było tak rozprzestrzeniane jak dzisiaj.
The message of salvation has never had wider distribution than today.
Biblia objawia, że zdecydowanie żyjemy w ostatnich dniach.
The Bible reveals we are obviously living in Earth's final days.
Rozwój wiedzy, niestabilność ogólnoświatowa, upadek moralny, wprost eksplozja zainteresowania okultyzmem.
The increase in knowledge, global instability, moral decline, and the explosive interest in the occult all testify that the end is near.
Wszystko to świadczy, że koniec jest blisko.
The final signs are fast being fulfilled.
Ostatnie znaki wypełniają się szybko.
But there's more.
Ale jest jeszcze coś więcej.
The Bible also warns that it is these opposing forces of good and evil that will ultimately bring the world to the Battle of Armageddon.
Biblia rozstrzega również, że w walce między dobrem i złem siły zła otwarcie doprowadzą do bitwy Armageddon.
At some point soon, some unknown global crisis will plunge the entire planet into the most terrifying events the world has ever seen.
Któregoś dnia jakiś nieznany ogólnoświatowy kryzys spowoduje na całej planecie najbardziej przerażające wydarzenia, jakie widziała ludzkość. Wtedy bowiem nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nie będzie.
Then there will be great tribulation, such as has not been since the beginning of the world until this time, no, nor ever shall be.
Jaka katastrofa zapoczątkuje ten końcowy kryzys?
What catastrophe will trigger this final crisis?
I kiedy on się wydarzy?
And when will it happen?
Czy to będzie niszczycielski atak terrorystyczny?
Could it be some devastating act of terrorism? Some international economic crash?
Międzynarodowy krach ekonomiczny? A może trzęsienie ziemi?
Maybe even an earthquake, asteroid, or some other cataclysmic event.
Asteroid? Inny kataklizm? Być może broń chemiczna?
Perhaps it's some chemical calamity or deadly biological plague.
Czy śmiertelna zaraza biologiczna? A może nawet połączenie tych katastrof?
Maybe even a combination of these disasters.
Ale chociaż Biblia nie objawia dokładnie charakteru tych wydarzeń, podaje, jakie następne dramatyczne sceny będą miały miejsce.
While the Bible doesn't reveal the exact critical event, it does reveal the dramatic scenes that will follow. Coming up in our next section, we'll learn more about these astounding final events, shocking events that even most Christians are unprepared to meet.
Zapraszam na drugą część, w której dowiemy się więcej na temat tych zadziwiających wydarzeń czasów końca. Wydarzeń, na które większość chrześcijan nie jest przygotowana. Podzielony świat. Gdy rozpoczyna się czas wielkiego ucisku, przywódcy światowi usiłują zwalczać narastające klęski.
As the Great Tribulation begins, world leaders struggle to deal with the mounting calamities. Meanwhile, those Christians who are true to God experience a wonderful surge of power from the Holy Spirit.
W międzyczasie wierni Bogu chrześcijanie przeżywają cudowne doświadczenie napełnienia mocą Ducha Świętego. Potem widziałem innego anioła zstępującego z nieba i rozjaśniła się ziemia od jego blasku.
After these things I saw another angel coming down from heaven, and the earth was illuminated with his glory.
Ta wielka moc, która oświeca lud Boży, to Duch Święty.
This great power that illuminates God's people is the Holy Spirit.
Napełnieni Jego mocą świadczą dla Boga, wzywając kościoły do reformy, a zgubionych do przyjęcia Jezusa.
With a holy boldness, they witness for God, pleading for the churches to reform and calling the lost to Christ.
Trzymają się mocno Słowa Bożego i nawołują do pokuty za grzechy przeciwko Bożym przykazaniom.
They stand firmly on the Word of God and exhort all to repent of their sins and obey God's commandments.
Atmosfera ożywienia obiega cały świat, a Duch Święty nakłania kaznodziejów, jak i członków Kościoła, by pracować ochoczo dla zbawienia dusz.
An atmosphere of revival moves across the world, and the Holy Spirit compels ministers and church members alike to work earnestly for the salvation of souls.
Gdy praca Ducha Świętego staje się bardziej widoczna, nasilają się również objawienia okultystyczne.
As the work of the Holy Spirit becomes more pronounced, occult manifestations also intensify. Deceptive demons appear to many, masquerading as loved ones who have passed away, or as biblical saints of old.
Zwodnicze demony ukazują się wielu, podszywając się pod umiłowanych zmarłych czy postacie z Biblii.
They speak words of peace and hope while presenting doctrines containing dangerous and subtle errors.
Wypowiadają słowa pokoju i nadziei, prezentując doktryny zawierające niebezpieczne błędy.
Of them the Bible warns,
Biblia przestrzega przed nimi.
For they are the spirits of devils, working miracles.
A są to czyniące cuda duchy demonów.
as you can imagine, these supernatural manifestations hold great influence with the people, and few are willing to speak against them.
Jak można sobie wyobrazić, te nadnaturalne manifestacje mają wielki wpływ na ludzi i niewielu śmie im się przeciwstawić. Do tego momentu rodziny i kościoły były nieskuteczne w walce ze wzrastającą bezbożnością.
Up to this point, families and churches have been ineffective in stemming the growing tide of global wickedness. In the midst of this political, moral, and environmental upheaval, people desperately seek an effective way to stem the growing tide of universal immorality.
W środku tego moralnego i gospodarczego niepokoju ludzie zauważają bezsilność prób zahamowania światowej niemoralności.
Religious and political leaders, urged by suffering constituents, call for stronger legal measures to restore godly principles and peace to the land.
Przywódcy religijni i polityczni, mając poparcie ciał ustawodawczych, narzucają przepisy prawne, aby przywrócić boskie zasady i pokój na ziemi.
As a result of this misguided pressure, the government passes laws that directly conflict with the law of God.
W wyniku tego przewrotnego nacisku rząd wydaje ustawy, które sprzeciwiają się prawu Bożemu.
But this is not the first time in history something like this has happened.
Nie po raz pierwszy w historii takie rzeczy mają miejsce. Być może przypominacie sobie znaną historię opisaną w księdze Daniela, gdy król babiloński Nabuchodonozor polecił wszystkim poddanym oddać cześć posągowi ze złota, który sam zbudował.
You might recall the familiar story in Daniel chapter three, when the Babylonian king Nebuchadnezzar commanded all in his realm to bow down and worship the enormous golden image he had forged.
Jednakże trzech żydowskich młodzieńców wiedziało, że to polecenie sprzeciwia się Bożemu przykazaniu dotyczącemu bałwochwalstwa.
However, three young Jews knew this command was a direct contradiction to the second commandment regarding idolatry.
Zdeterminowani, by pozostać wiernymi Bogu, odmówili oddania pokłonu posągowi.
Determined to remain true to God, they refused to bow down to the statue. The king was infuriated and ordered them cast into a fiery furnace, but God miraculously intervened and saved their lives.
Król był wściekły i ze złości rozkazał wrzucić ich do pieca ognistego, ale Bóg zainterweniował w cudowny sposób i zachował ich życie.
And then there's the story of Daniel in the lion's den.
I kolejne opowiadanie o Danielu w lwiej jamie.
You'll recall the king of Persia issued a law that no one should worship any god but himself for thirty days.
Przypominacie sobie, że król Persji wydał dekret, iż nikt nie może wielbić innego Boga, jak tylko jego samego przez trzydzieści dni.
But Daniel knew that to obey this law would mean that he had to violate God's first commandment.
Ale Daniel wiedział, że aby przestrzegać to prawo, musiałby złamać pierwsze przykazanie Boże.
Daniel bravely continued his habit of daily praying openly to God, even though it put his life at risk.
Odważnie więc kontynuował swój zwyczaj i modlił się do Boga, ryzykując życie.
Daniel's enemies soon reported the violation to the king, who reluctantly had his trusted servant thrown into the lion's den.
Jego wrogowie szybko donieśli królowi wieść o jego niesubordynacji, a ten, chociaż niechętnie, zezwolił na wrzucenie swego wiernego sługi do lwiej jamy.
But once again, God's power was displayed as he miraculously spared Daniel's life.
Ale jeszcze raz Bóg ukazał swą moc, gdy cudownie uratował Daniela.
In the last days, Revelation predicts that an evil power will compel the governments of the world to enact laws regarding how people should worship God.
I podobnie jak w dniach końca, jak przepowiada Apokalipsa, moce zła zmuszą rządy świata do wydania ustaw narzucających sposób wielbienia Boga.
These laws will outwardly appear to promote morality, but in reality, they prepare the world to embrace the mark of the beast and the Antichrist.
Wydawać się będzie, że te ustawy będą promować moralność, ale w rzeczywistości przygotują ludzi do przyjęcia piętna bestii i antychrysta. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, aby o ile można zwieść i wybranych.
For false Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect.
W czasie tego ogromnego kryzysu, gdy świat rozpaczliwie poszukuje stabilności, pomoc pojawia się w najbardziej zaskakującej formie.
During this time of mounting crisis, when the world is desperately seeking relief and looking for global stability, help appears in a most startling form.
W różnych miejscach na całym świecie słychać okrzyki: Jezus przyszedł!
In various locations around the world, the shout is heard, Jesus has come!
Jezus powrócił!
Jesus has returned!
Wydaje się, że ta promieniująca postać to naprawdę Syn Boży.
A radiant, charismatic being appears claiming to be the Son of God.
Armie dziennikarzy stacji telewizyjnych tłoczą się, aby pokazać, jak ta nadprzyrodzona postać dokonuje cudów.
An army of news agencies flock to see this supernatural entity perform miracles. They hear him repeat many of the same words Jesus spoke in the Scriptures.
Słyszą, jak powtarza wiele tych samych słów, jakie Jezus wypowiedział w Ewangeliach.
This event is beamed to the world via satellite, and millions mistakenly believe that his appearance on television has fulfilled the Scripture, every eye will see him.
To wydarzenie nadawane jest na cały świat, a miliony ludzi błędnie wierzy, iż jest ono wypełnieniem słów i ujrzy go wszelkie oko. Wiele religii z niecierpliwością oczekuje na przyjście jakiegoś wybawcy i ta świetlista postać wydaje się być odpowiedzią na ich modlitwy.
Many religions are anxiously expecting a coming Savior, and this dazzling being seems to be the answer to their prayers.
Ale Biblia ostrzegła w drugim liście do Koryntian, że szatan przybierze postać anioła światłości.
But the Bible is warned in Second Corinthians that Satan will even transform himself into an angel of light.
Przykre, ale to nie Jezus, chociaż ludzie witają go z otwartymi ramionami, lecz szatan, przyjmujący postać Syna Bożego.
Sadly, it's not Jesus that people welcome with open arms, but Satan masquerading as the Son of God.
Czyniąc to, diabeł jest w stanie zjednoczyć ludzkość poprzez narzucenie jej fałszywego kultu.
By doing this, the devil is able to unite the people of the world and reinforce his counterfeit system of worship. And so, the devil perpetrates the greatest deception ever carried out on the human race.
Doprowadza w ten sposób do największego zwiedzenia w historii ludzkości. Koniec czasu łaski.
Satan's deception has proved to be a powerful motivating force in the world.
Zwiedzenie szatana okazuje się potężne. Większość przywódców religijnych akceptuje tego wielkiego oszusta i fałszywy system religijny, który promuje.
Most spiritual leaders accept the great imposter as well as the false system of worship he promotes.
Gdy kataklizmy ogólnoświatowe nasilają się, przywódcy Kościoła są przekonani, że nie ma czasu do stracenia i zmuszają świat do podporządkowania się doktrynom fałszywego Mesjasza.
As global calamities intensify, church leaders believe no time can be lost in compelling the world to adhere to the doctrines of this counterfeit Messiah.
Tu się okaże wytrwanie świętych, którzy przestrzegają przykazań Bożych i mają wiarę Jezusa.
Here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God and the faith of Jesus.
Not everyone is deceived.
Nie każdy ulega zwiedzeniu. Niektórzy pamiętają, że Biblia ostrzegała przed tym zadziwiającym fenomenem i wiedzą, że celem tego fałszywego Mesjasza jest odprowadzenie ludzi od przykazań Bożych.
A few realize that the Bible has warned of this amazing deception, and they know the goal of this false Messiah is to lead people away from the commandments of God.
Ale to nie po raz pierwszy szatan objawił się jako anioł światłości.
But this isn't the first time Satan has appeared as an angel of light.
Gdy Chrystus był kuszony na pustyni, szatan przyszedł do niego przebrany jako pełen chwały posłaniec od Boga.
When Christ was tempted in the wilderness, Satan appeared to him disguised as a glorious messenger of God.
Wówczas diabeł objawił swą prawdziwą tożsamość, gdy kusił Jezusa do nieposłuszeństwa Słowu Bożemu.
But the devil revealed his true identity when he tempted Jesus to disobey God's word.
I tak kolejny raz, używając tej samej taktyki, diabeł stara się zwieść świat i nakłonić go do złamania prawa Bożego.
And so once again, using similar tactics, the devil tries to deceive the world into breaking God's law.
Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi.
No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other.
The world is being brought to a time of decision.
Ludzkość została doprowadzona do momentu podjęcia decyzji.
The false Christ and global strife are polarizing the world into two distinct groups: those who follow the Bible and those who follow the beast.
Fałszywy Chrystus dzieli świat na dwie grupy. Tych, którzy postępują według Biblii i tych posłusznych bestii.
Anxiety fills the hearts of
Niepokój wypełnia serca ludzi.